Siemaneczko, witam serdecznie, Red Dead Online, tak jest. Obiecałem wam odcinek, w którym sprawdzę tryb do broni. Niestety, kiedy była premiera tego trybu, no to on był na premierze razy 3. Aktualnie jest premiera na ten tryb 1,5, czyli 50% więcej. No i kurde, zobaczymy, jak bardzo ten tryb jest fajny. Dużo osób mówiło, że jest zajebisty i mnóstwo się zarabia hajsu, ale wiadomo, to była premiera ze 3. Zobaczymy, jak to jest teraz i zobaczymy, jak moje pierwsze podejście do tego będzie wyglądać. I jakby co, zobaczcie, że też mam te różne telegramy, też tego nie odpalałem. Kompletnie nic. A dobra, na razie biorę to do broni i mam coś w ekwipunku. Okej. Co teraz? Torba. No torba. Kosztowności? Gdzie to może być? Chyba tutaj. Telegramy. Sprawdźmy. Do broni jest. To zobaczmy to. Okej, w ten sposób to się prezentuje. Tak jak mówiłem, ja z tych telegramów nie korzystałem, więc nie wiem do końca, jak to działa. I co teraz? A, teraz ja wrzucam misję, spoczko. Okej. Możemy im dawać różne takie te. Jak to się zwie? Polecenia. Możemy ich ustawiać. Czy jakaś pozycja jest tutaj? Te niebieskie kropki, co to jest? Znaczy niebieskie. Chwila. Żółte. Co to jest? Mogę konia wezwać? Chyba nie mogę. Kurde! A broń mam złe wybrane. Mam... No to jest w miarę okej, powiedzmy, ale wolałbym coś innego. To samo jeżeli chodzi o tą broń. Kurde! Dobra, może to? Jakaś zamiana? Dubeltuwa, to nie wiem co gorsze. Oj, oj, no kurde no. Kolejny? Też mogę go przestawić w inne miejsce. Sporo ich mam tutaj. Ale dobra, zobaczmy, co to jest. Jest wóz. Po co mi ten wóz? Co on mi niby da? Bez sensu. Jest jakaś skrzynia. I co w niej mamy? Halo, ona jest z drugiej strony. A, amunicja. Jest HP. Tutaj też. No nie wiem, kurde. Amunicji więcej jest tutaj, więcej HP. Może tutaj będzie jakaś inna strzelba, czy cały czas dubeltówy? Cały czas dubeltówy. Dobra, pomijamy przygotowania, 5 minut mieliśmy. Początek fali. Aha, jestem solo tutaj. O kurde, trochę przyps. Dobra. A zobaczymy, do której fali uda mi się właśnie, kurde, wiecie, dotrwać. Czy jest ich dużo? No 24 niby. Okej.
Jest pierwszy? Jest pierwszy. Dziękuję bardzo. Czy jest dużo expa za to? Zobaczmy inną amunicję. O, halo? Pyk. Ile expa dostałem? 5? 5? 5? 15. Kurde, to nie jest dużo. Ostatnia szansa, jakieś inne bonusy wpadają, ale to... Ta podstawowa, powiedzmy, nie jest aż tak duża nagroda, niestety. No i kurde, brakuje mi tej strzelby, nie? Ja to bym bardzo chętnie polatał ze strzelbą sobie. Ale dubeltówa trochę bez sensu, nie lubię dubeltówy. Ale jak już mam wybierać, to wezmę to. Zamiast tego. Pyk. No i dobra, powiedzmy, że jest w miarę okej. Na razie to nie jest zbytnio trudne. Ani razu mnie nie trafili. Przeciwników w ogóle nie ma, muszę ich szukać. Tak naprawdę. Ale to wiadomo, pierwsza fala. Zobaczymy, co będzie dalej. Aha, mój sojusznik zabił, okej. No i pierwsza fala. Kolejna za minutę. Okej. A pierwsza była strasznie prosta, ani raz mnie nie trafili. Kolejna fala, 32 przeciwników. Więc też nie jest zbyt dużo. Musiałem tutaj grę ściszyć sobie. I troszeczkę dostałem w pierdziel, ale mało. No plus jest taki, że mamy tutaj, wiecie, no te wyzwanka. I dzięki temu możemy je w miarę szybko zrobić. Ciekawe, ile na takiej piątej fali będzie przeciwników. Ale niby jest ich dużo, ta fala jest długa, ale... No zobaczcie, oni idą ze wszystkich stron. I to nie w takich dużych ilościach, wbrew pozorom, i po prostu ja muszę ich szukać. No, kolejna fala ubita, ale ktoś mi tutaj, kurde, zdycha. Kto to jest? Opatrz. No mogę cię opatrzyć. I masz full HP. I z każdym tak mogę? Czy jest jakiś limit? Ten ma full, ten ma full. Radzą sobie. Sporo ich mam. Strasznie dużo tych pomocników jest. Też mogę opatrzeć.
Thanks.
Kurde, mam jakiś limit, czy nie? Bo kurde, nie wiem, czy opatrywać, czy nie. Kurde. No i kurde, te bronie, nie? To jest straszny ból, że mam te gówniane bronie. Do takich właśnie celów, powiedzmy. Które teraz muszę spełniać, czyli po prostu mordować. Mech, na razie te fale są strasznie proste. Chciałbym jakieś wyzwanko tutaj. Może kolosy się w końcu pojawią. Jest taka opcja.
No bo jak na razie była fala z chyba 20 iluś, potem 32, a ta fala miała 40 przeciwników i wciąż nie było to trudne. Chociaż wiadomo, że ja teraz jestem solo, więc jeżeli padnę, to padnę. Tak samo jak NPC moi, jeżeli ich nie wyleczę, to nie padają na zawsze. Ej, tego nie mogę wyleczyć teraz. Kurde! Chyba jest jakiś limit, bo tego mi nie wyleczyło. A tego? Coś, halo? Mogę opatrzyć. To czemu tamten taki dziwny był? I teraz 45 jest. Ojojoj. O, jest, są wozy. Ciekawa sprawa. Coś się zaczyna dziać więcej. O, halo, nie, nie, nie. Właśnie. Trzeba uważać, bo z bliska to oni dużo biją jednak. <laughs> Jak pięknie się podłożyli. Kurde! Fajne takie kile były. A teraz żem zwalił troszeczkę akcję. Dobra, Exfik wpada do przepustki, to bardzo ważna informacja. Ale ja tutaj szybko ich opatruję. To jest speedrun. Naprawdę, niektórzy mają tak mało HP. Już teraz się zaczęły właśnie problemy. No halo, tego nie mogę, typa. Nie marnuję czas. <gasps> Może tylko raz można jednego dać. Jak go dam raz, to już więcej nie mogę może. Dobra, ta typiara tutaj jest jakaś, właśnie. I ona ma mało. Opatrz. No i ma fulla. A czemu tam tego nie mogę? Do reszty nie zdążę. A może jednak? A, no to mnie zblokowało. Dobra. No i kolejna fala 51. Wcześniej było 45 chyba. I o 6 się zwiększyło. I mamy wozy. O! Auto aim nawet mi pokazał nie tego przeciwnika, co chciałem. Zróbmy akcję. Cyk! Kurde! Jakby to niestabilny dynamit, to ładnie by wybuchło. Ale niestety, dawno nie grałem i kurde, zapomniało mi się. Tutaj wysiada ktoś? Wysiadł już, lol. Nie, gdzie on jest? Tu jesteś. Witam serdecznie. No jest coraz trudniej akurat, muszę przyznać, ale... Kurde, wciąż ci przeciwnicy, gdyby oni wychodzili, wiecie, w dużych grupach, nie? To byłoby spoko, a oni, kurde, wychodzą w 5, 4 czasem, nawet mniej, czasem tylko dwie osoby lecą. I potem jest, kurde, taki, powiedzmy, że spokój.
Jak bardzo szybko ich wybijamy, to oni właśnie lecą z daleka i musimy do nich biec z jednej i z drugiej strony. To bez sensu. Te fale powinny być większe. Jak w GTA jest ten tryb przetrwania, tam te fale to kurde lecą w takich ogromnych grupach, nie? I jest dym. Trzeba się kurde mocno postarać, żeby nie paść. No wiadomo, to potem przylatują helikoptery i to dalej, nie? Tutaj helikopterów nie mamy, ale liczyłem, że jakieś kolosy się pojawią. Żeby jakieś wyzwanko było. Ale na razie tego nie widzę. Może na większych falach. No nie, kolejny sojusznik padł. No właśnie, to... Kurde, wiecie. Nie docenia się za bardzo tych sojuszników, ale oni coś tam robią. Coś robią. Czasem widzę, że mi sprzed nosa typa zdejmują, więc... Coś robią, jak mówiłem. Pyk. O Jezus Mario, nie, kurwa! Nie zauważyłem go. Dobra, 118 zabójstw, 5 fali. Niepowodzenie. Ej, co kurwa niepowodzenie? To jest tyle? Halo! Kurwa! Nie dostanę nagrody? Powtórz misję i muszę od nowa, a jeszcze walnąłem padem. Ja pierdzielę. Nie gadajcie, że ja muszę od nowa to robić. Ale jaja. Ale jaja. To ile tych fali jest? 10? No właśnie to jest najgorsze, że podszedł i tak mnie sprzątał, że ja nie miałem szans na reakcję za bardzo. Tak, zaczynam od nowa. Kurde! Dobra, wiecie co? To zrobimy tak, że ja zrobię tutaj, kurde, cięcie i widzimy się, kiedy już tą misję zakończę na tej premii, ale z jakimiś sojusznikami, bo tak, kurde, bieganie tutaj solo jest strasznie nudne. Jakbym, kurde, z kimś grał, byłoby o wiele fajniej i raźniej. Dobra, dymy, chciałem to mam. Gram teraz z jakimś randomem sobie. I zobaczcie, co tu jest. O! Jeszcze jedno. To ja się nie dziwię, że kurde mołotowy się porespiły. Co, odjeżdża? Aha, pusty... To się kurwa odjeba... Co to jest? To za linki były. Se pojechał sam. Na siódmej fali się zrespił. Na piątej jeszcze przyjechał pociąg. I z tego karabinu Maxim do mnie napieprzał typek. Więc coś się tu dzieje, fajnie. O nie, typek mi padł. A jeszcze 47 przeciwników mam. Ja pierdzielę, dobra. Spróbujmy zrobić to. 47 i padł. Ja pierdzielę. Ja też raz padłem, ale tyle początkowej fali, bo wiecie, unlucky oczywiście było. Sojuszników mnie wbiją wszystkich, nie ma szans, żebym ich obronił. Za dużo przeciwników, a jestem sam.
O, trzeci, no tak. Boję się, że zaraz coś wybuchnie koło mnie i będzie po mnie. Dobra. No dwóch teraz. Ale jaja. O, to chciałem, no ale za późno. A! Kurwa! A! Ja pierdolę. Ja to nie prują. To jest to co haks normalnie. Już auto aim to tam walić, ale te toniki to jest pogięte. Bo dzięki temu ja żyję tutaj. Dużo ich mam na szczęście. No kurwa, traf! Dobra. Sorry, targation no emotions. Jezus Mary, naprawdę. Niezbyt dymy się dzieje tutaj. Jeden sojusznik. No te ostatnie fale to są trudne strasznie. Mam nadzieję, że się uda to przejść, bo jak znowu tu padnę, to koniec. Poddaję się. Bo widzicie, nie na ile to jest max osób, zgaduję, że na 4 max. Teraz gram z jedną osobą. Jeżeli padłem, kiedy grałem solo, to koniec. Od razu. Jak tutaj padnie ktoś, to w następnej fali się <clears throat> Kurde. W następnej fali się respi. Trochę gardło mam zjechane. Sorry. A no wiecie. Jest o wiele większy spokój, no ale wciąż. Jak jesteśmy we dwóch, jedna osoba padnie, no i jest przyps. A, wszyscy sojusznicy padli. Co to za jakiś boss? Co tam jest jakiś taki dziwny? A, kolos! No to chciałem, to mam. Ja pierdzielę. Boję się, że ten typek mi wyjdzie teraz z tej gry. Się często dzieje. Że ludzie wychodzą. W GTA tak jest, jak się gra misję. Mam nadzieję, że ten typek mi tutaj, nie wiecie, nie zostawi mnie tutaj. Bo bym się co najmniej zdenerwował. Dobra. Ale jaja. Ile ich tu jest? A. No kurde! Karabin Evans! Nie no. Właśnie dlatego kurde Lancaster wolę. Była lepsza celność, kurde. Dajmy zwykłą ammo teraz. A bo to ekspres już. Załaduję. Dobra. No Jezus Maria, no bez przesady, no! Ile można?
Dobra. Zbierzmy to. Mamy full HP. Czy tam jedzie przypadkiem z tyłu Maxim? Czy nie? Nie, to po prostu zwykli przeciwnicy. Ale jak oni szybko biegają tutaj. Co jest? Nie za dużo was tutaj? Ja pierdzielę. O kurwa! Ja pierdolę, dobra. O Jezu, dobra. Ja wszystkie lekarstwa tutaj zużyję, no ale niech będzie. Chcę mieć pewność, że przeżyję. Dobra, jeszcze dwóch. I mój sojusznik się zrespi w końcu. Pyk. Jezu, dobra. Przeładowańska amunicja ekspres. Jest mój sojusznik, tam jest. O, karabin maszynowy Maxim teraz jest dostępny. Właśnie. Pojawiły mi się ładunki wybuchowe. Z każdą kolejną falą mam więcej tego tutaj dziadostwa. Jest Maxim. Może na PC to jest dobre, ale na konsoli raczej wątpię. Raczej wątpię. Mam nadzieję, że mój sojusznik z tego korzystać nie będzie. Będzie? Nie będzie. Dobrze. 68. O, van. Oj, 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 dobra. Ciekawie. Jak mojego sprzątnie mi, to się zirytuje. Aha, nie żyje. No to za to jest żart, ten typek. Jak na początku sobie radził, teraz pada cały czas. No i cała fala solo. Następnym razem na broń zapasową wezmę bazukę, czyli łuk. Żeby po prostu jak najszybciej ten czołg zniszczyć. Dzięki temu, wiecie. Dzięki temu mój sojusznik będzie żył. Jeżeli w przyszłości będę ten tryb grał, bo teraz nie jestem w stanie dać sobie bazuki na drugiego slota. Oj, oj, oj. I on to przeżyje, tak? No to pięknie. O, Maxim. Witam serdecznie. Może zaraz się tobą zajmę.
Najpierw segulne. I ucieczkando! Nie ma lekko. Tutaj wchodzimy. I wiecie co? Zmienię sobie amunicję tutaj na to. Czy z amunicji wybuchowej sobie w stanie to zniszczyć? O kurwa! O nie, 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 nie. Jest bardzo niekomfortowa sytuacja. Wiecie co? On chyba stoi w miejscu, nie rusza się za bardzo. Więc ja po prostu postaram się przeżyć to. W pierwszej kolejności. Wszystkie silne lekarstwa zużyję, no. Jasne, super. Wydaje mi się, że oni teraz nawet mają lepszy zasięg na mnie. Gdzie on jest? Tam stoi cały czas? Stoi. O, i mnie nawet uderzył. O! Halo, halo, halo? Halo? Plecy? Kurwa! Pi! Żyję. Nie, to jest przesada. Nie, nie, ja muszę stąd się wydostać. Bo to jest taka niekomfortowa sytuacja, że oni bardzo na blisko do mnie podchodzą. Z daleka czasem oni nie trafiają. Taki plus, ale jak z bliska podejdzie i mi walnie z shotguna za pół HP, to jest przyps, bo za chwilę walnie drugi, za drugie pół, jestem w dupie. Albo zostanie mi minimalnie, albo padnę sobie od razu. Co mnie napierdala teraz? Co mnie tak napierdala? Co to ma być? Ej, halo! Dobra, może bimber wypiję? Aha, coś tam jedzie! Aha, Maxim! No to jest żart. Kolejny. A że jestem w stanie typa zdjąć w tej wieżyczce? Jakiś otwór jest tak jakby. Ale kurde, ten auto aim mi tutaj nie pomaga za bardzo. To się łapie mi kogoś kompletnie innego. Aha! Co mnie zabiło? Widzieliście? Tak z dupy. 197 zabójstw, 2 śmierci. Opuść misję. No nie! Pierdzielę to. Czy będzie jakaś nagroda za 8 fal? Czy nic? Absolutnie nic. Skoro opuściłem misję teraz. O, coś będzie. Na szczęście chyba.
I co? Nagroda jaka jest? Za 8 fal. Tablica wyników, zobaczmy. 0,70, czyli wychodzi, że 10 tych odłamków, powiedzmy, golda dostajemy za jedną falę, a 20 dolarów około za falę też. Czyli 0,10 i 20 dolarów. Spoczko. Ale kurde, mogło być lepiej. Dużo zabójstw miałem. <laughs> Jestem nudziarz. Dobra. Nie, nie, do, pyk. Niech będzie, że grało się świetnie. Kurde, ale właśnie szkoda, że nie udało się wbić tej 10. fali. Ale no cóż, co ja poradzę. Grałem solo tak naprawdę, jak widać. Więc tyle. Ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Siemano, cześć. A, i tryb jest spoko moim zdaniem. Te kolejne fale są spoko, ale więcej osób, a nie tylko solo. Elo.